What the fuck?
Palucha dostałem, ty kur... Tylko, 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 tylko chcesz!
Możecie mi nie wierzyć, ale pierwszy raz w moim życiu wybieram się do Energylandii. Nigdy wcześniej nie byłem. Ludzie, z którymi idę, czyli Szymek oraz Angela, już tam byli kilka razy i mają nawet plan. Szymek mówił, gdzie idziemy pierwszy. Co ty mówiłeś?
Dobra, tylko ja nie wiem, jak się nazywałem, bez formuła. Jest Hyperion. No i ten trzeci to Zadar.
I mam wrażenie, że jak zobaczę to jeszcze bardziej z bliska, bo już to widać w ogóle, pokażę wam. To wydaje mi się, że jeszcze bardziej się obsram i w ogóle tam nie pójdę. O. A... No a gdzie są klienci?
A Patryk, stresujesz się?
Możemy zmienić tą kolejkę na inną jako pierwszą?
I dare you.
Energylandia. Wow, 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 wow. A oni dlaczego mają płachtę, a ja nie? Czemu mi ich nic nie powiedział o płachtach? Boicie się? Tak. Ja też! Loczki mi trochę zboczyły. A więc oto moje pierwsze wspomnienie z kolejki w życiu. To ja nieprzytomny przez jakieś trzydzieści sekund jazdy. Myślę, że było warto kupować bilet do Energylandii. My z Szymonem teraz pokażemy wam, jak się gra w takie gry. Mamy po dwie piłeczki i trafię obydwie.
Dla mnie.
Jesteśmy frajerami. Nic nie mówiłem, że trafię przecież. Energylandia. Zabawa. Angela, czy masz ochotę wrócić tutaj kiedyś? Dlaczego? Przecież płakałaś na tym Hyperionie.
Ty płakałeś przecież, nie zwalaj na mnie.
Fuck, mam mnie. <laughs> Czy ktoś z was chce iść ze mną do kina na Krainę Lodu dwa? Jeśli tak, to, jeśli tak, to teraz macie taką opcję, ponieważ już szóstego grudnia robię live'a mikołajkowego, w którym będę zbierał datki. Live będzie trwał około cztery godziny i wszystkie donaty, jakie tego dnia wpadną na moje konto, w całości przekażę na, na Fundację Muszkieterowie Szpiku. Teraz o co chodzi z tym kinem? Słuchajcie, jedna osoba z was, czyli najwyższy donate tego dnia, pójdzie ze mną na Krainę Lodu dwa, nieważne w jakim mieście będziecie mieszkać, jeśli wpłacicie największą kwotę, wygrywacie to pójście do kina ze mną i mamy takie lekkie rendezvous. Także nastawiajcie budziki, słuchajcie, osiemnasta, szóstego grudnia, widzimy się na moim kanale, czyli na Szczepaników. Mam nadzieję, że was tam zobaczę. Do zobaczenia. Zagram w moją ulubioną grę, czyli w Beat Sabera. I spróbuję pobić rekord przy okazji. Lecimy!
Jaki był wynik? Jest! Rekord mamy! Dziękuję bardzo, jakby <laughs> nawet się nie starałem. Moi drodzy, każdy mój vlog będę pobijał swój rekord w Beat Saberze. Na kolejnym odcinku taki mokry będę cały, dopóki nie przejdę. Dobra, mordę.
Mamy po dwadzieścia lat, własną miłość.
Kurwa, nie mogę na ciebie patrzeć.